No siemano, elo elo, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś powiem sobie o sytuacji, która stała się wczoraj, czyli rekord Pelego w strzelonych golach dla jednego klubu. Został wczoraj pobity przez Leo Messiego, który wczoraj strzelił gola w meczu z Realem Valladolid, wygranym przez Barcę trzy do zera. W sześćdziesiątej piątej minucie meczu Leo Messi ustalił wynik spotkania na trzy zero. Argentyńczyk pobił rekord Pelego, strzelił sześćset czterdzieści cztery gole dla jednego klubu. No to bardzo du- duża liczba, bo Pele miał sześćset czterdzieści trzy, ale strzelone dla klubu z Brazylii, czyli dla Santosu, bo Pele no nie w Europie, bo grał w, w Santos i w New York Cosmos. Obok tego Beckenbauera i tam różnych innych gwiazd piłki nożnej z tamtych czasów. Więc gratulacje dla Messiego. Jest on obok Ronaldo jednym z najlepszych piłkarzy w historii piłki nożnej. I będzie smutek, jak obie, znaczy obaj zawodnicy, tacy jak Ronaldo i Messi, zakończą karierę piłkarską. No. I choć fan Realu, powiem tak, gratuluję Ci, Messi, jesteś jednym z najlepszych w historii. Dobra, to na tyle w tym odcinku. A, jeszcze pozdrawiam grupę Skład i moich ziomeczków z tej grupy. I życzę wszystkim tutaj zgromadzonym wesołych świąt. No to do zobaczenia i elo.